Grobowiec rodziny Lange na cmentarzu Świętego Piotra i Pawła w Gnieźnie przeszedł pierwszy etap porządkowania. Pieniądze, które zostały zebrane trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w czasie kwesty przy trzech cmentarzach w naszym mieście w kwocie niespełna siedmiu tysięcy złotych, teraz pomogą w rozpoczęciu zapowiadanej od dawna renowacji.
Plan dwóch rzeczy nie ukradł. I dopiero na końcu drzwi, to za dwa, trzy dni przyjdziemy, a tam... W tym roku postanowiliśmy zająć się grobowcem, który jest z tyłu za mną, rodziny Lange. Znana rodzina, księgarz, wydawca, edytor kulturalny bardzo duży. On zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku, potem tą księgarnię przejęła jego i wydawnictwo, yy, przejęła jego żona Joanna. Najpierw krótko rok syn, ale potem żona Joanna, na końcu córka Kozłowska, zresztą tak się potem nazywała. Yy, Lange, postać bardzo związana z Gnieznem, bo zarówno yy, drukował, on właściwie przyjechał do Gniezna w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku, bo przedtem pracował w oficynie wydawniczej niemieckiej w Lesznie. Założył filię w Gnieźnie, taką jak gdyby, wprowadził wiele innowacji, między innymi technikę linotypu do, do druku. Drukował co? Od, bardzo szeroka gama, bo od książek do nabożeństwa, po elementarze, po książki z zakresu filozofii, socjologii, ba, a nawet urzędowe dzienniki, bo Gniezner Blättertager, taka urzędowy dziennik był drukowany, Wrzesiński urzędowy dziennik. Również drukował takie porady dla wieś, no, dla wsi, można powiedzieć, które z kolei pisał Jan Chociszewski. Także działalność pana Langego była bardzo, bardzo szeroka.
Remont ma być podzielony na kilka etapów, a jego realizacja w sposób oczywisty będzie uzależniona od środków zbieranych na jego przeprowadzenie.
W kweście, która odbyła się w zeszłym roku, zebraliśmy ponad sześć tysięcy, które oczywiście jest jeszcze z resztą, którą mamy z poprzednich kwest. Postanowiliśmy zająć się tym grobowcem. Kwota, którą posiadamy, na razie pozwoliła nam tylko na wycięcie drzew, które rosną na tym grobowcu. Myślę, że jeżeli uporządkujemy dach tego grobowca, zobaczymy, w jakim on jest stanie, czy będzie wymagał, chcemy to jeszcze zrobić wrzesień, październik, czy będzie wymagał z kolei jakiegoś zabezpieczenia, czy nie. No i następnie będziemy w tym roku również kwestię na to przeznaczymy.
Obawiam się, że środki, które zbieramy, a przy dzisiejszej inflacji i cenach materiału, mogą powodować, że co najmniej z trzech jeszcze, dwóch, trzech kwest będziemy musieli składać, żeby systematycznie do tego grobowca po prostu przystąpić do jego renowacji całej. Jak się uda robić dach? Mamy firmę, która robiła podobny grobowiec tutaj. Zobaczymy, jak oni nam przedstawią kosztorys. No i w zależności, mówię, od posiadanych środków będziemy to rozkładać na lata. Ale myślę, że w ciągu trzech lat powinniśmy ten grobowiec odrestaurować. Kwestia tylko tyle, ile zbierzemy środków.
W następnej kolejności odnowiony ma zostać płotek okalający dach grobowca i jego mury zewnętrzne, a na koniec będą wymienione drzwi wejściowe do jego wnętrza.